Witam was w kolejnym odcinku z serii M T A for Life. Dzisiaj pojeździmy sobie Elegy, który ma full U P jeden sześć, więc zaraz do mnie przyjedzie i zobaczę swoje umiejętności driftowe tutaj. Nie oczekujcie zbyt wiele, ale nigdy tutaj nie driftowałem na tym serwerze. Nie wiem, jak to jest ustawione to Elegy, ale wypożyczę za pięćset złotych za godzinę. Myślę, że dobry deal. Dobra, to jest chyba on. Fajny Elegy, takie fioletowe, podoba mi się styl tutaj wizualny zrobiony. Dobra, ja pojadę już sobie sam, chyba że on będzie się do mnie dołączyć, ale pewnie nie. Pozwoli, że nie będę się kompromitował, <laughs> więc <laughs> mam nadzieję, że nie pojedzie za mną. Ja sobie pojadę, nie wiem gdzie, gdzie sobie pojadę. Ale tak co to do dwunastej. Okej. Ciekawe, czy tutaj można ukraść auto, czy normalnie nie oddasz komuś kluczyku. Chyba to tak nie działa, to chyba po prostu ktoś ci może zabrać kluczyk. <laughs> To było troszkę niefajne, jak, jak wiecie, byście pożyczali komuś, no a ktoś, nie wiem, niszczy wam auto i jeszcze zabiera sobie, jeszcze najpierw sprzeda na giełdzie. Dobrze, chociaż dobra, do wody rzucę, może być... Tam jeszcze mu turbo D. Okej. Dobra, czas ustawić to porządnie na drift. Oj, oj, ktoś jedzie, ktoś jedzie. Dobra, już, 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 już jadę, już jadę. Może podwiezę, podwiozę kogoś. Dobra. Limuzyna, ktoś tutaj V I P ma transport. Dobra, wyprzedzam. Nie skręcać tylko, dobra. Dobra, włączyłem teraz trochę lepsze ustawienie graficzne, więc powinno być znacznie lepiej. Tylko <laughs> niestety F P S, więc może sobie jednak nie. Może też tak włączę. Przynajmniej część. Dobra, widzę inne Elegy, więc może driftujemy z nim. Jakiś content jest. Okej. Wow, wow, wow. Oj. Jadę za nim, ciekawe, czy się skapnie. I kiedy. Hmm. Ciekawe, kto za nim jedzie. Hmm. Siemka.
Kolorek fajny bardzo. Fajny masz afro, ziomek. <laughs> Nice. Lewetki. Okej. Się on poniedzie. Patrz. Nawet tutaj jest ten Jester pomarańczowy. Bardzo ładny. Dobra, driftujemy na parkingu. Jak trzy czwarte bemek aktualnie w zimie. Pozdrawiam. O, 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 o. Nie, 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 nie. Fuck, niebezpieczne dosyć. Dobra. Niech tam będzie pracować, ja sobie pojeżdżę trochę. Może jakiegoś innego driftera spotkam. A zerkniemy sobie na droższą giełdę, bo jeszcze tam nie byliśmy w sumie na odcinku. A może ktoś z was jest zainteresowany kupnem jakiegoś pojazdu, który tam może się znajdować, więc już jadę tam. Elegy elektryczny, nie wiem, kto to kupuje w ogóle, ale bardzo ładnie przy-, wygląda przynajmniej, nie wiem, jak to driftuje. Auto dla V I P-ów, tak zwany Elegant. E, Sabre Sport również jest bardzo fajnym autem. Nawet ma instalację L P G, co jest ciekawe. E, silnik benzynowy dwa cztery. Kolejny Elegy, tym razem silnik dwa dwa zwykły. Dzięki za obejrzenie odcinka, widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się.